Moin zusammen, hallo hier Schokohasen, Pressespiegel aus Hamburg. Heute ist Mittwoch, der dreizehnte Januar. Schön, dass ihr da seid. Cześć wam wszystkim, pozdrawiam pierniki, prasówka z Niemiec. Dzisiaj w środę trzynastego stycznia, fajnie, że jesteście. Die erste Nachricht. Ähm, Bayern führt F F P zwei Maskenpflicht im Nahverkehr und in Supermärkten ein. Das habt ihr sicherlich schon alle mitbekommen. Już na pewno usłyszeliście od pierwszej wiadomości, jest taka, że Land Bayern wprowadza obowiązek noszenia maseczek F F P dwa w środkach komunikacji publicznej i w supermarketach. Und, äh, ja, das hat der Ministerpräsident Markus Söder, äh, verkündet während einer Pressekonferenz. Und pass mal auf, der Markus Söder fordert auch Corona-Impfpflicht für Pflegekräfte und der bayerische Ministerpräsident stellt sich damit gegen die Bundesregierung. Die Bundesregierung hatte immer wieder betont, dass das Ganze freiwillig ist und freiwillig bleibt. Und jetzt, ja, mal sehen, wie andere Bundesländer reagieren, ob sie diese Idee dann auch aufgreifen. Hier aus Hamburg kann ich euch berichten, die Sozialbehörde, die Hamburger Sozialbehörde, äh, will dazu erstmal keine Stellung nehmen oder, äh, ist wirklich sehr verhalten, was das angeht. Markus Söder, to jest premier właśnie landu Bayern, oprócz właśnie wprowadzenia tego obowiązku noszenia tych maseczek F F P dwa, podjął jeszcze temat obowiązkowych szczepień dla osób pracujących w tak zwanej opiece i tym samym pan Söder przeciwstawił się jakby rządowi niemieckiemu, ponieważ rząd niemiecki cały czas mówi o tym, że, że będzie to sprawa indywidualna, sprawa po prostu, e, no, będzie można się zdecydować na te szczepienia dobrowolnie, tak lub nie, i tak to ma pozostać. I teraz jest ciekawa historia, jak do tego tematu podejdą inne landy, inne kraje związkowe w Niemczech, czy ten temat gdzieś tam zostanie podchwycony, czy nie. Z Hamburga mogę Wam tylko powiedzieć, że jak na razie tutaj, e, urząd odpowiedzialny za to jakby nie komentuje szczególnie tego i bardzo tak powściągliwie do tego tematu podchodzi. Miejmy nadzieję, że tak to pozostanie, zobaczymy. Gut, also jetzt gibt es in, in Bayern selbstverständlich sehr viele Fragen zu klären. Wo bekomme ich diese Masken zum Beispiel und wie schütze ich mich vor, äh, vor Fälschungen und so weiter. Äh, ja, leider. No i teraz oczywiście w landzie Bayern jest dużo, e, dużo pytań, e, gdzie można zakupić takie maseczki, w jaki sposób rozpoznać te maseczki, które są prawdziwe od jakichś podrabianych i tak dalej. Ja. E, insgesamt nicht schön. Tak, w sumie wszystko niezbyt ładnie. Dann wollte ich noch, äh, sagen, äh, am Samstag wählt die C D U einen neuen Parteichef. Zur Wahl stehen Äh, N R W-Ministerpräsident Armin Laschet, Wirtschaftsexperte Friedrich Merz und der Bundestagabgeordnete Norbert Röttgen. Äh, ja, mal sehen, wie das dann ausgeht. Äh, chciałem jeszcze powiedzieć teraz tak, że w sobotę odbędą się wybory nowego szefa partii C D U. Te nazwiska, które Wam przed chwilą zacytowałem, to są kandydaci. Tak, chodzi o to, żebyście te nazwiska słyszeli, ponieważ o którymś z tych panów w najbliższym czasie będzie na pewno głośno. Ähm, jupp, und dann was haben wir noch? Ähm, ja, die Lage insgesamt sieht wirklich nicht gut aus. Äh, äh, auch der Gesundheitsminister Spahn sagt, äh, dass die, dass es eigentlich jetzt momentan unmöglich ist, Anfang Februar alle Beschränkungen aufzuheben, also jetzt im Moment dran zu denken. Äh, es gibt zu viele Neuinfektionen und dazu kommt noch die Sache, die Niederlande verlängern Lockdown bis zum neunten Februar. Ja, also schon wieder äh, so ein äh, Zeichen dafür, dass es wahrscheinlich auch hier in Deutschland verlängert wird. No i co, oczywiście i ogólnie rzecz biorąc, z koronawirusem sytuacja nie wygląda zbyt dobrze. Mi, minister zdrowia Jens Spahn mówi o tym, że w chwili obecnej w ogóle nie ma co mówić o zniesieniu, zniesieniu wszystkich, tych wszystkich obostrzeń aktualnie obowiązujących z końcem miesiąca, a kolejnym takim znakiem na to, że te obostrzenia mogą być przedłużone w Niemczech, jest to, że na przykład Niderlandy przedłużyły lockdown do obecnie dziewiątego stycznia. Jo. Gut, jetzt gucken wir in die Wirtschaft, teraz trochę o gospodarce. Gestern, also am zwölften Januar, begann die Auszahlung der neuen staatlichen Überbrückungshilfen an Unternehmen. Ähm, bei vielen, bei vielen Unternehmen, bei vielen Empfängern sorgt das alles für Frust. Prozesse sind zu bürokratisch, alles äh, ist zu langsam, dauert zu lange. Und äh, ja, deswegen wollen auch immer mehr Unternehmen auf, äh, auch Druck auf Landesregierungen ausüben, weil sie dann Insolvenz fürchten. Also die Lage steht wirklich auf der Kippe. Nicht schön alles. Wczoraj rozpoczęły się wypłaty dalszych pomocy dla przedsiębiorstw i jest tutaj dużo, dużo krytyki właśnie ze strony przedsiębiorstw, ponieważ oni określają te wszystkie procesy jako zbyt biurokratyczne, wszystko trwa zbyt długo i dlatego też rośnie też, um, rośnie też presja tych przedsiębiorstw na rządy poszczególnych krajów związkowych. Wiele firm obawia się niewypłacalności w najbliższym momencie, wszystko nie wygląda zbyt pięknie. Dazu kommt auch noch die Frage zum Beispiel, also die Frage, die Tatsache, Welt, die Welt berichtet, viele werden die bereits gezahlten Hilfen zurückzahlen müssen.
Äh, und hier geht es darum, dass die Bundesregierung klammheimlich Bedingungen für Corona-Hilfen änderte. Hier geht es um, um einen Punkt, äh, in dem es heißt, dass die Überbrückungshilfe sei ein Beitrag zu den ungedeckten Fixkosten eines Unternehmens. Das heißt, äh, dass das Unternehmen einen Verlust gemacht haben muss, um die Überbrückungshilfe zu erhalten. Und das war bislang nicht der Fall. Welt. Jeszcze o tych właśnie pomocach. Welt pisze o tym, że możliwe jest, że wiele z firm, które już dostało te pomoce, będą je musiały zwrócić. Chodzi o to, że rząd niemiecki zmienił potajemnie jeden z zapisów właśnie dotyczących tych y, pomocy koronawirusowych. Chodzi tutaj o zapis, w którym jest mowa o tym, że pomoce mają być teraz tylko na jakby nie na koszty firmy, które są, y, których nie można pokryć, to znaczy, tak żeby było jasne, że firma musiała mieć straty. Nie są to tylko pomoce dla firm za stracony dochód, tylko to są jakby pokrycie strat firmy, a do tej pory w ten sposób nie było, czyli kolejny, kolejna trudność, kolejny problem dla przedsiębiorców niestety. Jupp, dann haben wir weitere äh, hier schlechte Nachrichten äh, aus äh, Berlin. Hier, also weiterhin geht es um B E R, den neuen Flughafen. Dalsze niedobre wiadomości z Berlina dotyczące nowego lotniska B E R. Wir haben gestern, von, gestern haben wir von Arbeitsunfällen gesprochen und Stromschlägen. Äh, heute geht es darum, dass der B E R gegen eigene Umweltstandards verstößt, mit der Zustimmung der Flughafenleitung. Und hier geht es darum, also der Flughafen will dann ökologisch sein und bis zwanzig fünfzig emissionsfrei und gleichzeitig fahren auf dem Vorfeld Busse, die den gesetzten Emissionsstandards des Unternehmens nicht entsprechen. I teraz problemy dalsze tego lotniska B E R są takie, że lotnisko do roku dwa tysiące pięćdziesiątego chce być lotniskiem bezemisyjnym. Jednocześnie dopuszczone są tutaj użycie autobusów, które jeżdżą tam po tym lotnisku i nie odpowiadają w ogóle standardom przyjętym przez tą firmę. We wszystko, jakby według tutaj informacji prasowych, o wszystkim wie zarząd lotniska, także sytuacja nie wygląda zbyt dobrze. No wygląda pewnie jak to zwykle o to, o, nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, także zobaczymy. Ale dobrze to tam na lotnisku nowym nie wygląda. Grünheide und Tesla Bau, also Bau der neuen Tesla-Fabrik. Grünheide i Bau i tutaj budowa nowej fabryki Tesli. Es gibt auch weitere hier mögliche Verspätungen. Behörden prüfen ähm, ja, weitere Baupläne. Zwischendrin ist dann auch der Bauleiter gefeuert worden und jetzt fragen sich alle, ob der Produktionsbeginn im Juli zweitausendeinundzwanzig, also in diesem Jahr noch realistisch ist. Tesla ma kolejne problemy na swojej budowie tam w tej Grünheide. E, znowuż plany budowlane gdzieś tam leżą w urzędzie niemieckim. Zwolniony został w międzyczasie kierownik budowy. No i teraz wszyscy się pytają, czy jeszcze możliwe jest dotrzymanie tego planu lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na otwarcie. Jupp, und dann noch zwei äh, weitere Nachrichten. Äh, Deutsche Post rechnet mit, mit Dauerboom im Paketgeschäft. Der Gewinn klettert um siebzehn Prozent und die Konzernleitung ist sicher, dass die Entwicklung zu mehr Online-Shopping auch nach Corona weitergehen wird. E, tutaj dobre liczby, jeżeli chodzi o Deutsche Post, siedemnastoprocentowy, siedemnaście procent więcej zysku w minionym roku i zarząd mówi otwarcie o tym, że raczej liczą się z tym, że to pozostanie, ten trend do zakupów online pozostanie także po całej historii koronawirusowej, która miejmy nadzieję nie będzie tak długo trwała. Gut, und dann noch eine äh, abschließende Nachricht zu Nord Stream zwei. Äh, die Grünen, äh, die Grünen, also die Partei, äh, greifen Transit, äh, ne, Entschuldigung, die Grünen greifen Tan-Stiftung für Pipeline-Bau an. Äh, Partia Zielonych atakuje tą e, fundację e, mającą teraz kierować budową gazociągu czy rurociągu. E, rozmawialiśmy już o tym und jetzt äh, finden die Grünen, also die Partei, die findet das völlig inakzeptabel. Äh, deswegen, oh, mal sehen, wie weit das jetzt kommt. Äh, ich bin der Meinung, äh, dieser Projekt wird dann weitergeführt, trotz dieser ganzen hier negativen Stimmen. Ja. Äh, Partia Zielonych uważa, że tutaj stworzenie właśnie tej fundacji to jest coś nieakceptowalnego, ale według mnie ta budowa będzie dalej kontynuowana mimo wszystkich tutaj negatywnych też wiadomości w niemieckiej prasie. So. So, liebe Leute, schreibt mir bitte gerne, wie ist denn die Stimmung bei euch, wie ist die Stimmung in Polen, was passiert. Ich habe nur gesehen, die Unternehmen in Polen sind ja auch wirklich sehr frustriert. Ähm, napiszcie, co tam u Was, napiszcie proszę, jak tam sytuacja w Polsce wygląda. Ja tylko widziałem, że przedsiębiorcy w Polsce też są bardzo mocno sfrustrowani, czyli to nie jest żaden tu typowy dla w chwili obecnej dla Niemiec sygnał, to wszystko, co się dzieje.
Und sonst, liebe Leute, wünsche ich euch wie immer einen schönen, ruhigen Tag. Genießt die Zeit. Viele liebe Grüße. Tschüss.